Nazywam się Koporski. Jestem elitarnym hakierem. Moja praca polega na tym, że rozwiązuję ludziom problemy. Za pieniądze oczywiście. Jeśli nie potrafisz rozwiązać zadania, dzwoń do Koporskiego. Nikt na rynku nie jest tak dobry jak ja. Tu Koporski. Wzorcówki na zlecenie.
Jak idzie zadanie bajtocka ruletka?
Już załatwiłem. Wszystkie testy padły.
Świetnie, w takim razie jest sprawa. Szykuj się na kolejne zadanie. Tym razem nie będzie łatwo, no ale przecież jesteś najlepszym koderem.
Ile za to dostanę?
A wiesz, jeśli się uda, to już w życiu nie będziesz musiał dotykać klawiatury.
No to teraz Szczbor będzie mógł mi skoczyć. Ciekawe, czym się teraz zajmuje. Nawet boi się ze mną pogadać. W takim zleceniu już nie będzie wątpliwości, kto jest najlepszym koderem na świecie. Laptop? Jest. Kabel trzyżyłowy 15-metrowy przekaźnikowy? Jest. Kartki do notowania? Są. Teraz trzeba puścić tylko jakieś dobre dysko. Czas na zadanie. Zaczynamy! Zadanie zamach. Dostępna pamięć 32 MB. Maksymalny czas wykonania sekunda. Treść. Pozbądź się Szczbora i jego mafiozów. Wejście. W pierwszym wierszu znajduje się jedna liczba naturalna n z przedziału od 1 do 10 do 9. W następnych n wierszach znajdują się liczby. Chwila! Przecież ja się nie pisałem na takie zadanie. Szczbor jest moim konkurentem, ale jest też moim kolegą. O nie! To mafiozo! Break!
Siemandero, zrobiłeś dla mnie to zadanie?
Przychodzisz w bardzo niewłaściwym momencie. Ale masz. Zrobiłem wcześniej.
Dzięki! Wiedziałem, że mogę na tobie polegać. Gdzie znajdę takiego drugiego Koporskiego jak ty?
Wyglądasz jak warzywo, stary. Chodź na dysko, zabaw się jak człowiek, a nie siedzi jak cieć.
Wchodzę w to.
Kurwa! Jazda! Amok! Łosta! Dopał! Rwanie! Faza! I zgon!
Ty jesteś Koporski?
Tak, to ja. Nie kto inny.
Dobrze, że żyjesz. Agenci Szczbora szpiegują wszystko.
Dlaczego mafia mnie zaatakowała?
Dostali się nawzajem na siebie zlecenie. Boss w ten sposób chce wyeliminować wszystkich informatyków.
Jak mogę dorwać tego gdrania?
Zawsze chodzi z obstawą, jednakże warto spróbować dorwać go w kasynie.
Z tego słynę!
Musimy złamać zabezpieczenia. Tylko jedna osoba naraz może wejść do środka.
Ja to zrobię. Jestem światowej klasy ekspertem od zabezpieczeń.
Jak?
To było dla mnie jak bułka z kromką.
Wszyscy dostali karty? W takim razie zapada noc. Budzi się sprawdzaczka. Czy sprawdzaczka chce kogoś sprawdzić? Dziękuję. Sprawdzaczka idzie spać. Teraz budzi się kompilator. Wszyscy Indiańce idą spać. Budzi się miasto.
Wyzywam cię na pojedynek.
Jesteś głupi albo zwariowałeś. Ale przyjmuję. Wyczuwam w tobie moc.
Dawaj na ring. Zapłacisz za wszystko.
A, to ty, Koporski. Zaraz, ty chyba przed kimś uciekasz. A wiesz, że wtedy załatwię się osobiście.
Nic ci to nie pomoże. Piszę dijkstra w 2.21.
A ja umiem skonfigurować Debiana.
A ja Gentoo.
A ja mam dziewczynę. I co, skoczysz?
Oddalcie się na 10 kroków. Do lapców gotowi. Start!
Accepted na wszystkich testach!
No chyba cię
Nazywam się Koporski. Jestem elitarnym hakierem. Moja praca polega na tym, że rozwiązuję ludziom problemy. Nie próbuj mnie wkurwiać, bo sam będziesz mieć ze mną problem, a rozwiązanie będzie tylko jedno.
Miała matka syna, syna jedynego. Chciała go wychować na pana wielkiego. Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda. Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda.